Fajny był weekend. Ładny był weekend. Ładny był weekend, ej. Ładny był weekend. Był ładny jakiś weekend, był strasznie fajny, ej. Byłem u mnie w domu impreza, ej. Każdy sobie popił, potem były sobie jakieś kłótnie, ej, ej. Jeszcze ja wczoraj jeszcze była moja dziewczyna, sobie z nią posiedziałem, sobie z nią poleżałem sobie na łóżku, ej. Weekendowy to jest czas odpoczynku od pracy i też plus od szkoły, ej. Jest odpoczynek, ej. Każdy się fajnie bawił, ej. Jak odprowadziłem ją na przystanek, ej, to potem pojechałem do Biedronki, kupiłem dwa Tigery, ej. Jeden o smaku fioletowym, plus jeszcze o jeszcze pomarańczowym smaku, ej. I wypiłem jeszcze, ej. Dzisiaj idę do mojego brata, ej. Ja swojemu mojemu bratu pożyczyłem telefon do dzisiaj, ej, żeby mi go dzisiaj oddał, bo mi jest potrzebny do fajnego zrobić live'a na TikToka, ej. Ale bez telefonu jest, bo to przeżyć jest ciężko, ej. Ja zaraz z mamą idę do mojego brata, bo mojemu bratu jest potrzebny jakiś telewizor, żeby mógł coś sobie coś poglądać sobie, jakiś film, ej, albo jakiś komedię, żeby komedię sobie poglądać, hej. Teraz sobie siedzę na tym fotelu, sobie weszłem na kompa, sobie weszłem na YouTube'a, ej, zobaczyć, jakie są jakieś fajne bity, które mi się spodoba, ej, ej. Teraz mój króliczek wcina marchewkę, ej, dala mu wody, ej. Wczoraj mu wymieniłem mu wyrko, żeby mógł sobie się wyspać, ej. Ale ja teraz to kolejną piosenkę robię na YouTube'a, żeby to się to podobało, ej, wam się. Miałem mieć ten telefon, bo ja dzisiaj chciałem nagrać TikToka, ej, i wstawić na TikToka, ej. Ponad piosenka trwa ponad 2 minuty, ej. Nagram do 3 minut i już wstawiam na YouTube'a, żeby moglibyśmy sobie razem posłuchać tej mojej piosenki, ej. Fajny był weekend.